Dzień dobry Państwu. Kłania się Dzidek teraz. Dzisiaj mamy 22 listopad 2024 rok. Zapraszam Państwa na relację z rozbudowy gdańskiego terminala Baltic Hub. W tej chwili pogoda nieco się poprawia. Co prawda jest na minusie, minus 1 stopni, natomiast troszeczkę już nie wieje i te powietrze jakby troszeczkę było cieplej. Proszę bardzo, przed nami piękny widok. Proszę Państwa, cztery suwnice, które zostały przywiezione 27 października 2024 roku. Tak się prezentują. Natomiast co ważniejsze, trzy z tych czterech suwnic, proszę bardzo, mają podniesione te wysięgniki. I teraz w momencie, gdy te wysięgniki są postawione, jakby tak powiedzieć, do góry, no to osiągają, proszę Państwa, wysokość 140 metrów. Także jest to niebotyczna wysokość. W tej chwili nadal trwają prace związane z odbiorem tych suwnic. Te suwnice cały czas są, proszę Państwa, testowane. Także myślę, że proces ten lada dzień, no może nie tak lada dzień, ale za kilkanaście dni powinien dobiec już do końca. W każdym bądź razie kolejne trzy suwnice właśnie są już zamówione i do Gdańska mają dotrzeć w marcu 2025 roku. Ja tu specjalnie pokazuję takie wolne miejsce na tym nabrzeżu. Natomiast te trzy suwnice, które właśnie w marcu przypłyną do Gdańska, właśnie będą usytuowane w tym miejscu. Troszkę odejdę od tematu, podejdę, zmienię troszeczkę kadr, ujęcie, żeby nie było wszystko takie monotonne. Natomiast Państwo mogą zobaczyć, jak wygląda w 2024 roku, 22 listopada, Zatoka Gdańska, Morze Bałtyckie. Proszę zobaczyć, piękny szum, woda już, morze już spokojne. Po ostatnich takich zawiruchach w Gdańsku wczoraj bardzo mocno wiało, do tego śnieg, takie namiastka zamieci śnieżnej na Pomorzu, także drogi oblodzone. Ja dzisiaj, wsiadając do samochodu, wszystkie szyby musiałem już skrobać, już samochód cały oblodzony, także nieuchronnie do Polski nadchodzi zima. Nie wiem, czy z tej odległości widać, mimo rozbudowy terminala T3, gdański terminal kontenerowy cały czas pracuje w pełni. Proszę zobaczyć, aczkolwiek jak podają różnego rodzaju dane.
W ostatnim czasie został zanotowany niewielki spadek właśnie przeładunków, także nie wiem, czym to jest spowodowane. Miejmy nadzieję, że są to takie trudności typowo przejściowe. Strasznie zimno w dłonie. Tak jak mówię, niby -1 stopni, ale tutaj uczucie chłodu potęguje woda, taki delikatny, mroźny wiaterek morski. Proszę zobaczyć, no akurat w tej chwili ta niewielka suwnica się zatrzymała, ale widać, że będzie właśnie w tej chwili łapała kontener. Dzisiaj mam wrażenie, że te prace nie są takie efektowne jak zwykle. Polatałem troszeczkę dronem i proszę Państwa, proszę zobaczyć, jak to właśnie kontener idzie do góry. Suwnica będzie się przemieszczała właśnie. No nie są to jakieś takie widoki zbytnio rzadkie, natomiast uważam, że bardzo, bardzo ciekawe. Ja lubię osobiście takie widoki i proszę bardzo. Także proszę zobaczyć, nadal 4 suwnice. Ja zdaję sobie sprawę, że film nie jest taki efektowny, jakbyśmy sobie chcieli tego zobaczyć, ale dodam dzisiaj teraz, za chwilę dodam ten film do internetu, proszę zobaczyć. Nie jest to zbyt częsty widok, te suwnice są stosunkowo niedawno w Gdańsku i myślę, że to jest jeden z pierwszych takich właśnie widoków, gdzie trzy suwnice, trzy 96-metrowe suwnice, właśnie te wysięgniki są już skierowane ku górze, no i tak jak mówiłem wcześniej, wtedy osiągają rozmiar 140 metrów. Proszę bardzo, myślę, że z tego ujęcia doskonale jest widoczne właśnie różnica między 96 metrami a 140 metrami właśnie w wysokościach tych suwnic. Ja oczywiście w dniu dzisiejszym, w godzinach popołudniowych, strasznie zimno, już coraz bardziej ciężko mówić. W każdym razie w godzinach popołudniowych postaram się dodać relację właśnie z dnia dzisiejszego z rozbudowy terminala kontenerowego T3 z drona. I ten film z pewnością w dniu dzisiejszym trafi. Natomiast w dniu dzisiejszym jeszcze mam zamiar Spędzić troszeczkę czasu w podróży. Jadę zobaczyć, co się dzieje na Wyspie Estyjskiej. No i oczywiście starym zwyczajem pewnie zajadę do Krynicy Morskiej. Lubię podróżować, także czasami z rodziną wsiadamy w samochód, jedziemy przy okazji. Ucieczka od takich obowiązków codziennych, chwila relaksu, że tak powiem. Proszę bardzo, tutaj najazd na pracujące suwnice, tak jak mówiłem. Ja osobiście takie widoki lubię. Myślę, że Państwo również. Proszę zobaczyć jeszcze plażę na gdańskich Stogach i powoli, powoli będę kończył taką pobieżną, szybką relację z rozbudowy terminala kontenerowego w Gdańsku. Ostatnie spojrzenia właśnie na tych naszych bohaterów, bohaterki, cztery suwnice. Także dziękuję Państwu za obejrzenie mojego filmu. Zapraszam Państwa do subskrypcji mojego kanału Dzidek Teraz. Ci z Państwa, którzy w miarę oczywiście regularnie oglądają moje filmy, zapraszam do subskrypcji mojego kanału Dzidek Teraz, jak również do lajkowania moich filmów. Jeżeli oczywiście narodził się jakiś problem, czy jakaś forma komunikacji ze mną, czy z innymi internautami, zapraszam do oddania swojego komentarza w dziale komentarze. Także tak to wygląda. Życzę miłego dnia. Pozdrowienia z chłodnego mimo wszystko Gdańska. Do widzenia, cześć.